O, witam was ponownie. Yy, przyjąłem wasze komentarze odnośnie ostatniego filmiku i wprowadziłem kilka poprawek. Po pierwsze, zmieniłem odrobinę pozycję kamerki, żeby była bardziej prezentowała mą fenomenalną twarz. Yy, druga rzecz jest taka, że ograniczyłem troszkę jasność gry. Nadal jest ona podbijana w ostatecznym filmiku, ale zmniejszyłem troszkę skalę tego, ponieważ część z was zwracała mi uwagę, że zdecydowanie zbyt yy, jaskrawy jest kolor wszystkiego. Dlatego no, to są dwie proste zmiany jak do tej pory. Będę musiał zaczynać grę jeszcze raz, ponieważ os- ostatnim razem no, byłem na tyle sprytny, że nie zapisywałem jej w ogóle. Zgodnie z tradycją nazwę się Ech. I może tym razem nie zapomnę zapisywać gry. Zobaczymy. Nic, niczego standardowo nie obiecuję. Siedzimy. Nic się nie dzieje. O, dobra. No już będzie ruszać. Dobra, zaczynamy grę właściwą.
The site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
Zobaczmy.
Full site lockdown initiated.
Mam złe przejścia z tymi barierkami. Ale tym razem się na szczęście udało. Eee, fuck. Kurde. To jest wspomniany przeze mnie w ostatnim filmiku dziadek, który mnie ma porwać. A dlaczego ja mam farta, że akurat się pokazuje jako jedna z pierwszych straszniejszych rzeczy w grze, to ja nie mam pojęcia, no ale trudno się mówi. Jak już zwracałem uwagę... Słyszałem? No nieważne. Jak już zwracałem wam uwagę w ostatnim filmiku, bardzo nie lubię tego stylu korytarzy. Ale tego nie lubię jeszcze bardziej. I zaraz się przekonacie dlaczego. Mm. Właśnie dlatego. Cholera. A, zamknij. O, dobra. Teraz muszę tyłem nawigować, bo on umie otwierać te drzwi. Więc nie jest rozsądnie. Uff, żyjemy. No dobra, co mamy tutaj? Słyszałem. Maszynka. Mamy kartę, więc możemy zaczynać od naszych manipulacji. I teraz tak, zaczniemy od yy, nawigatora. Ostatnim razem nie udało mi się go użyć w zasadzie w ogóle. Pokazałem tylko fragment ekranu zwykłego nawigatora.
Ale tym razem może znajdę dla niego większe zastosowanie, ponieważ on ma taką fajną, fajną funkcję, że potrafi pokazywać, gdzie są w pobliżu yy, nasi przeciwnicy S C P. O właśnie. Znaczy, że jest w dość bliskiej okolicy. Teraz musimy przerobić maskę gazową i kartę na keycard Omni znowu. Więc czeka mnie troszkę machania kluczem, ale na szczęście jestem do tego przyzwyczajony. W międzyczasie się troszkę postresuję, ale mam nadzieję, że nie za dużo. <laughs> Dobra. Przerabiamy jeszcze trzy razy. Jeszcze muszę przerobić. Mam wrażenie, że jakoś ciemniej jest niż kiedy ostatnio grałem, ale mam nadzieję, że to jest tylko wrażenie. Może też częściowo dlatego, że tym razem gram w dzień. Ale zobaczymy. A najwyżej mnie, najwyżej mnie ktoś zaciuka, no zdarza się. Ostatecznie będzie to z korzyścią dla was, ponieważ nagram więcej. I ostatnia przebieżka przez maszynę. Oj. Eee, teoretycznie jest możliwe samemu przejść przez tą maszynę, ale nie jest to doradzane, ponieważ przeważnie kończy się to tragicznie. No nic, mamy karty, maskę na ryj. Uff. Fuck. Jest w tamtym pokoju. Słyszę go. Mm. Co jest tutaj? Fuck, kolejny most, z którego on się może spawnować. Fuck! Mm. On tam jest. Niestety. Jest. Kurna, jak tu ciemno.
Uff. Żyjemy. A, to nie jest lokalizacja, w której miałem nadzieję, że się znajdę. Ale z drugiej strony, skoro już mam kartę, mogę zaryzykować. Otóż tym razem, drodzy panowie i panie, spróbujemy dać się złapać dziadkowi. Będzie to wysoce nieprzyjemne dla mnie, ponieważ jak do tej pory... Yy, yy, już go słyszę. Będzie to wysoce nieprzyjemne, ponieważ jak do tej pory... O fuck, słyszę go. Yy, włączyła się jego muzyka. Mm, dlaczego tu jest tak ciemno? Cholera. Nie wiem. O! Ja stąd wszedłem, czy wyszedłem? Nie wiem. Na wszelki wypadek jeszcze przebiegnę. Teoretycznie mam się mu dać złapać, więc... Ech. O, słyszę go. A! Fuck! Gdzieś tu jest. Ech. Gdzie jest? A! Fuck! Uff. No to teraz się znajdujemy w, prawda, kieszonkowej, kieszonkowym wymiarze starego człowieka, lub dziadka, jak lubię go nazywać. Jest to wysoce nieprzyjemny wymiar, ponieważ on ma tendencję do pojawiania się tutaj i, no, zjadania płuc, podrzynania ścięgien Achillesa, takie tam wesołe. Naszym pośrednim celem będzie go zablokować w jego yy, klatce. Niestety, żeby to zrobić, muszę przynajmniej raz odwiedzić jego wymiar i w tym momencie to robię. Mam nadzieję, że uda mi się go przeżyć, ponieważ jest wysoce mylący i jest tu kilka wybitnie nieprzyjemnych sposobów na śmierć. Tyle dobrego, że w najnow... Tyle dobrego, że w najnowszych wersjach yy, tej gry zostały naprawione najbardziej wkurzające niedoróbki, oj, które powodują... Fuck. Fuck. Słyszę go, idzie po mnie. A. Uff. No dobra, jeszcze żyję. Mam nadzieję, że... O, kurna.
Nie mam najmle- najbledszego pojęcia, gdzie idę, ale to jest natura tego pomieszczenia. Więc... No cóż, idę przed siebie. Hmm. Im dłużej tu jestem, tym większa szansa, że mnie dopadnie, więc nie sprawia mi to gigantycznej przyjemności tu sterczeć. No i cóż, zawiesiła się gra. Przykro mi w związku z tym, ale no niestety gra jest na wczesnym stadium. W efekcie nie jestem w stanie, że tak powiem, przewidzieć, co się dokładnie stanie. Myślę, że sesja była jak do tej pory ciekawa, a że minęło już mniej więcej dziesięć minut, od kiedy zacząłem nagrywać, no to w tym, w tym miejscu przerwę. Mam save'a, więc następną sesję będę kontynuował już w wymiarze starszego człowieka. No to do następnego razu. Trzymajcie się.